W grupie H zagrały zespoły Michel, Eaglemoss, Flagowa Kraina, a także Toyota Rybnik. W pierwszym spotkaniu na boisko wyszły Michel oraz Eaglemoss. Trafienie numer jeden tego pojedynku zaliczył Andrzej Gryf z zespołu Michel, posyłając piłkę do bramki płaskim strzałem. Na dwa do zera wynik spotkania podwyższył Patryk Organista, a bramkę na trzy do zera zdobył w siódmej minucie meczu Krzysztof Terlikowski. W drugiej odsłonie Eaglemoss jako pierwsze wpisało się na listę strzelców, a do bramki w dwunastej minucie trafił Krzysztof Seman. Kolejną bramkę zdobył już jednak zespół Michel. Na cztery do jednego podwyższył Patryk Organista. W końcówce Eaglemoss strzeliło jeszcze bramkę numer dwa autorstwa Krzysztofa Semana, ale mecz ostatecznie zakończył się wygraną ekipy Michel cztery do dwóch. W drugim spotkaniu Toyota grała z Flagową Krainą. Pierwsza bramka pada w czwartej minucie gry, a do siatki Flagowej Krainy trafił Dawid Pochcioł. Na dwa do zera podwyższył w minucie siódmej Krzysztof Pawlaszczyk. A w samej końcówce meczu honorowe trafienie dla Flagowej Krainy zaliczył Rafał Ciuberek i mecz ostatecznie zakończył się wygraną Toyoty dwa do jednego. Mecz numer trzy, czyli rywalizacja Eaglemoss z Toyotą. Bramki w tym pojedynku strzelali tylko ci drudzy. Najpierw do siatki w drugiej minucie trafił Zbigniew Dyrszka. Na dwa do zera płaskim strzałem podwyższył Dawid Pochcioł. A trafienie numer trzy pada już w drugiej odsłonie meczu, a do siatki trafił Michał Janulek.
Ostatnia bramka pada w minucie osiemnastej, a wynik meczu na cztery do zera dla Toyoty ustalił Krzysztof Pawlaszczyk. W spotkaniu numer cztery zmierzyły się Flagowa Kraina, a także Michel. Na prowadzenie w tym spotkaniu wychodzą gracze Michel, którzy za sprawą Krzysztofa Terlikowskiego zdobyli bramkę w trzeciej minucie meczu. Flagowa Kraina błyskawicznie jednak wyrównuje, bo już po dwudziestu sekundach. Autorem gola Rafał Ciuberek. Ten sam zawodnik w trzynastej minucie meczu zdobył drugą bramkę dla Flagowej Krainy. A trzy minuty później ponownie Rafał Ciuberek dorzucił także kolejną bramkę, ustalając tym samym wynik meczu na trzy do jednego dla Flagowej Krainy. Michel kontra Toyota, czyli przedostatnie spotkanie grupy H. Pierwsza bramka pada w minucie piątej, a do siatki trafił Dawid Pochcioł. Stan meczu na jeden do jednego wyrównał dwie minuty później Krzysztof Terlikowski. A w minucie ósmej Toyotą ponownie na prowadzenie wyprowadził Dawid Pochcioł, zdobywając bramkę z rzutu wolnego. Na trzy do jednego ten sam zawodnik zdobył bramkę dla zespołu Toyoty, popisując się ładnym, technicznym lobem. Czwarta bramka dla drużyny z Rybnika to gol autorstwa Krzysztofa Pawlaszczyka. Podobnie zresztą jak trafienie numer pięć, dzięki czemu Pawlaszczyk ustalił tym samym wynik meczu na pięć do jednego dla Toyoty. W ostatnim spotkaniu grupy H Eaglemoss grało z Flagową Krainą. Pierwsze trafienie oglądaliśmy już w pierwszej minucie spotkania autorstwa Rafała Ciuberka. Gol numer dwa to trafienie autorstwa Radosława Stępnickiego z szóstej minuty gry. Na trzy do zera wynik meczu minutę później podwyższył ponownie Rafał Ciuberek. A tuż przed końcowym gwizdkiem pierwszej połowy do siatki trafił Tomasz Kiełkowski, dobijając uderzenie Rafała Ciuberka.
W drugiej połowie ten sam zawodnik podwyższył wynik meczu na pięć do zera dla flagowej krainy. Szóste trafienie to także gol Tomasza Kiełkowskiego z piętnastej minuty meczu. Na siedem do zera dla flagowej krainy wynik meczu podwyższył Rafał Ciuberek, a ósmą, ustalającą wynik spotkania bramkę zdobył dwadzieścia sekund później ponownie Tomasz Kiełkowski. Grupę H wygrywa zatem Toyota Rybnik, wyprzedzając flagową krainę, ekipę Michel oraz Eaglemoss.